Magda Adamowicz, dobry wieczór. Ostatnie weekendy pogodowo nas nie rozpieszczały, ale tym razem będzie inaczej. Przed nami pierwszy taki prawdziwie wiosenny weekend. Termometry w wielu regionach wskażą dwucyfrowe wartości, ale nie dość, że będzie ciepło, no to jeszcze pogodnie. Oto szczegółowa prognoza pogody, a w niej na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Dla nas istotny jest ten układ baryczny wysokiego ciśnienia, który znajduje się nad zachodnią Rosją. To on sprawi, że w ciągu najbliższych dni pogoda w Polsce będzie słoneczna i stabilna. Ale zwróćmy uwagę też na niże, które znajdują się na północy. Z nimi związany jest słabo aktywny front atmosferyczny, który na Pomorzu Zachodnim w ciągu najbliższej doby przyniesie nam słabe i przelotne opady deszczu. Taki układ wyżu z niżem sprawią, że do Polski będą docierać bardzo przyjemne, bardzo ciepłe masy powietrza z południa i południowego zachodu, a więc na termometrach jutro zobaczymy nawet 15 stopni na zachodzie, ale w zasadzie w całym kraju odczujemy komfort termiczny. Ciepło, nawet bardzo, jest też w Hiszpanii. Tam dzisiaj termometry wskazały w wielu regionach powyżej 20 stopni. Ta noc z wieloma rozpogodzeniami i przejaśnieniami, a tam, gdzie niebo będzie niemal bezchmurne, tam też zobaczymy najniższe wartości na termometrach. Dlatego na południu naszego kraju prognozujemy minus 3 stopnie, minus 1 stopień w ciągu nocy będzie na wschodzie, 0 stopni w centrum, a najcieplej tej nocy tam, gdzie najwięcej chmur, czyli na zachodzie tutaj 4 i 5 stopni. W ciągu dnia ciąg dalszy bardzo przyjemnej, słonecznej i stabilnej pogody. Najwięcej tego słońca będzie na południowym wschodzie, a wyjątkiem na naszej mapie będzie Szczecin. Tak jak wspomniałam, tam dotrze front atmosferyczny, a z nim związane są opady deszczu i większe zachmurzenie. Na termometrach ciepło, 8 stopni na Suwalszczyźnie, 12 stopni zobaczymy w centrum, a 15 stopni w Zielonej Górze i w Gorzowie Wielkopolskim. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, a ciśnienie idzie w dół. Na barometrach w Warszawie 1006 hektopaskali. Obiecałam Państwu pogodny weekend, to przed nami jeszcze niedziela, która będzie równie pogodna, choć opady deszczu pojawią się już na zachodzie, ale na termometrach bardzo ciepło. W niedzielę od 10 do 16 stopni, a w poniedziałek ta strefa opadów przesunie się już wszędzie, obejmując cały kraj. Na termometrach też nieco niżej, od 10 do 13 stopni na Dolnym Śląsku. Sprawdźmy jeszcze kolejne dni, które znowu będą bardzo przyjemne. Na termometrach we wtorek nawet do 16 stopni, a w środę do 15. Jeśli opady, to we wtorek tylko na Suwalszczyźnie. Teraz to wszystko o pogodzie. Dziękuję. Dobrego wieczoru.